Czy pracodawca może informować o tym, że pracownik jest na chorobowym? Zgodnie z artykułem czwartym punkt jeden przepisów o RODO wszelkiego rodzaju informacje o osobie fizycznej możliwej do zidentyfikowania stanowią dane osobowe. Dodatkowo dane o stanie zdrowia pracownika stanowią szczególną kategorię danych, których przetwarzanie jest zakazane, chyba że wystąpią konkretne przesłanki. Jeśli na przykład pracownik wyrazi zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych o stanie zdrowia w celu na przykład zawarcia umowy ubezpieczeniowej, to przetwarzanie tych danych przez pracodawcę jest możliwe tylko i wyłącznie w tym konkretnym celu. Przetwarzanie danych o stanie zdrowia pracownika jest również możliwe dla celów medycyny pracy czy podczas kontaktów z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych stoi również na stanowisku, że dane o stanie zdrowia pracownika nie mogą być udostępniane osobom trzecim. Informacje o chorobie pracownika w autoresponderze są możliwe do udostępnienia tylko i wyłącznie w przypadku, gdy to sam pracownik jest autorem tej informacji.